Cześć kochani, witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku wodnika. Jest to czytanie dla Was na miesiąc październik. Zobaczymy, jakie energie się dla Was szykują, co do Was idzie. Moi drodzy, w pierwszym tygodniu października główną energią jest rycerz monet, czyli powolne dążenie do celu, powolny rozwój, brak jakiegoś szczególnego, brak pośpiechu, brak parcia na jakąś kwestię, przede wszystkim kwestię finansową albo zawodową. Zdajecie sobie sprawę z tego, że czeka Was powolny rozwój, powolne dążenie do osiągnięcia danego poziomu, osiągnięcia danego celu w Waszym życiu, szczególnie tego finansowego czy zawodowego. Natomiast w dopowiedzeniu mamy jeszcze tutaj księżyc, który mówi o niewiadomej, o tej, że do końca trudno jest Wam wszystko zaplanować tak, jakbyście sobie tego życzyli i pojawiają się pewne czynniki, pojawiają się pewne niewiadome, z którymi trudno jest się Wam w pewien sposób rozliczyć. Bardzo trudno jest Wam zobaczyć wszystkie elementy układanki, które pozwoliłyby Wam w pełni się rozwinąć albo w pełni zaplanować tą swoją drogę do celu, drogę do sukcesu. W tym pierwszym tygodniu października możecie się po prostu zmagać z tymi niewiadomymi, z niewystarczającą ilością informacji, niewystarczającą ilością wiedzy dotyczącej przede wszystkim Waszego rozwoju finansowego i rozwoju zawodowego. Natomiast tak generalnie energia jest pozytywna. Energia mówi o tym, że będziecie skupieni na pracy, będziecie skupieni na Waszym rozwoju, natomiast będzie to wszystko szło dosyć wolno, nie będzie tutaj żadnych gwałtownych ruchów, nie będziecie mieli ochoty na żadne ryzykowne inwestycje, nie będziecie chcieli podejmować żadnych specjalnie wymagających inicjatyw. Będziecie po prostu robili to, co robiliście do tej pory, spokojnie szli do przodu. W drugim tygodniu mamy natomiast główną energię cesarzowej, czyli jest to energia obfitości, jest to energia powodzenia, jest to energia sukcesu. Jeżeli staraliście się o cokolwiek w poprzednich tygodniach, na przykład aplikowaliście o pracę, chcieliście przenieść się do innej firmy, mieliście szansę na awans, jakakolwiek szansa rozwoju, która pojawiała się w ostatnim czasie, w tym drugim tygodniu października przyniesie pozytywne efekty. Możecie się spodziewać pozytywnych informacji. Ta pozytywna informacja, która się pojawi w Waszym życiu, sprawi, że staniecie przed jakimś wyborem. Będziecie musieli przeanalizować, co jest dla Was bardziej atrakcyjne, co jest dla Was bardziej korzystne. Będzie tutaj moment planowania, moment wybierania jednej ścieżki, Analizowania, która z dwóch dróg jest dla Was najlepsza w dłuższej perspektywie. Będzie to z jednej strony moment, tydzień bardzo pozytywny, o czym mówi właśnie cesarzowa. Jest to tydzień rozwoju, jest to tydzień powodzenia, tydzień obfitości. Natomiast z drugiej strony macie ten wybór przed sobą i konieczność przeanalizowania, która ścieżka jest dla Was najlepsza. W trzecim tygodniu mamy główną energię siódemki mieczy oraz w dopowiedzeniu szóstkę buław. Kochani, przede wszystkim bardzo Wam zależy na jakiejś wygranej, bardzo Wam zależy na jakimś sukcesie i chcecie go osiągnąć bez względu na wszystko. Nie do końca możecie postępować w zgodzie z etycznymi wytycznymi, które sobie wypracowaliśmy w społeczeństwie. Natomiast będzie Wam niezwykle zależało, bardzo będzie Wam zależało na tym, żeby osiągnąć jakiś cel, żeby wygrać, żeby osiągnąć sukces i ta chęć wygranej, osiągnięcia sukcesu, o którym tak bardzo marzyliście, będzie silniejsza niż cokolwiek innego. Karty Was ostrzegają przed tym, aby nie podejmować zbyt ryzykownych decyzji, żeby nie palić mostów, które mogą Wam się jeszcze przydać w przyszłości. Zastanowić się dokładnie nad tym, co chcecie osiągnąć i w jaki sposób chcecie to osiągnąć, dlatego że jeżeli zaczniecie palić te mosty, jeżeli zaczniecie pogrywać w tak nieczysty sposób, może to do Was wrócić i możecie na tym stracić w przyszłości. W ostatnim tygodniu mamy kartę diabła i mamy ósemkę pucharów. Jest to przede wszystkim skupienie się na przyjemnościach, jest to skupienie się na doznaniach fizycznych, jest to skupienie się na wydawaniu pieniędzy, na wszystkim tym, co jest związane z przyjemnościami materialnymi. Jest to również przywiązanie do materii, przywiązanie do finansów, przywiązanie do cielesności. I to przywiązanie jest związane z jakimś emocjonalnym odejściem od czegoś. Czyli jedna historia jest taka, że odchodzicie od czegoś, od kogoś, od jakiegoś miejsca. Jest to odejście dojrzałe, natomiast z drugiej strony chcecie odreagować poprzez skupienie się na cielesności i na materii, co niekoniecznie musi być złą decyzją, natomiast karta diabła Was ostrzega przed tym, aby nie przeszarżować i żeby nie przesadzić, dlatego że w momencie, kiedy zbyt daleko pójdziecie w stronę tych przyjemności fizycznych i przyjemności materialnych, jeżeli będziecie zbyt przywiązani do tego, będzie Wam już trudno wyjść i będzie Wam trudno zawrócić na właściwą ścieżkę. Druga sytuacja jest taka, w której Druga sytuacja jest taka, że odchodzicie emocjonalnie od czegoś, co było dla Was bardzo toksyczne, bardzo nieprzyjemne, co Was trzymało w szachu, trzymało Was w jakimś więzieniu emocjonalnym, coś, co było związane z materią również. Być może był to związek, w którym ktoś wywierał na Was presję, być może była to praca, w której również ktoś trzymał Was cały czas jak w więzieniu, w szachu emocjonalnym, dlatego że był tutaj stosowany jakiś terror finansowy. W każdym razie odchodzicie w pełni świadomie od sytuacji, która była dla Was bardzo toksyczna, bardzo nieprzyjemna, która nie pozwalała Wam się rozwinąć, która zamykała Wam umysł, która nie pozwalała Wam w pełni korzystać z życia. Natomiast tylko i wyłącznie wpychała Was w taki kąt, w którym byliście coraz bardziej i bardziej przywiązani do spraw materialnych, do pieniędzy, do Waszej kariery czy do cielesności. W każdym razie było to coś bardzo toksycznego, bardzo nieprzyjemnego, bardzo trudnego. Natomiast w końcu podejmujecie decyzję o tym, żeby odejść od tego, żeby to zostawić. Jeżeli faktycznie przechodzicie przez coś takiego, serdecznie Wam gratuluję i życzę Wam powodzenia. Jest to bardzo dobra decyzja. Moi drodzy, podsumowując, w pierwszym tygodniu idziecie powoli do przodu w Waszym życiu zawodowym, w Waszym życiu finansowym. Nie ma tutaj żadnych ryzykownych decyzji, nie ma żadnych ryzykownych ruchów, natomiast jedyne, co się pojawia, to karta księżyca, karta niewiadomej. Nie do końca potraficie określić, co jest dla Was najbardziej atrakcyjne, co jest dla Was najbardziej pociągające, albo nie możecie sobie do końca uzmysłowić, jak będzie wyglądała Wasza droga, ścieżka kariery. Nie potraficie wyodrębnić i zaplanować wszystkich elementów, które są w tej chwili Wam potrzebne. Natomiast musicie przeczekać ten pierwszy tydzień, dlatego że potem wszystko zacznie się rozjaśniać. W drugim tygodniu przychodzą bardzo dobre informacje. Jest to tydzień pełen obfitości, dobrych wieści, satysfakcji, radości. Natomiast ta propozycja, która może się tutaj pojawić, ta decyzja, która zostanie, ta oferta, która zostanie tutaj postawiona przed Wami, spowoduje, że będziecie musieli wybrać pomiędzy dwiema ścieżkami, między dwiema rzeczami, które są dla Was atrakcyjne. Będzie to tydzień również nie tyle cieszenia się tylko z tego, co do Was przychodzi, ale również analizowania, co będzie dla Was najbardziej korzystne w dłuższej perspektywie.
W trzecim tygodniu ogromna chęć sukcesu, ogromna chęć osiągnięcia tego, o czym tak bardzo marzycie, natomiast jesteście zdolni do podejmowania ryzykownych i nie do końca uczciwych decyzji, nie do końca uczciwych ruchów. I karty Was ostrzegają przed tym, żeby zastanowić się bardzo dokładnie nad tym, co robicie i w jaki sposób postępujecie wobec innych i wobec siebie samych, dlatego że w przyszłości te nieczyste zagrania mogą do Was wrócić i możecie na tym tylko i wyłącznie ucierpieć. Tak więc dobrze przeanalizujcie, w jaki sposób chcecie rozegrać tą sytuację. W ostatnim tygodniu odchodzicie od jakiejś sytuacji toksycznej, odchodzicie od jakiegoś związku toksycznego, odchodzicie od pracodawcy, odchodzicie od czegoś, albo od jakiegoś miejsca, od jakiegoś pomysłu, od jakiegoś sposobu myślenia, który był dla Was niezwykle, niezwykle niszczący, toksyczny, albo odchodzicie od czegoś w kierunku. Tak więc, moi drodzy, uważajcie na siebie w tym ostatnim tygodniu października. Może to być dla Was niezwykle wyzwalający, ale również dosyć trudny tydzień. Generalnie, moi drodzy, jest to bardzo dobry miesiąc. Macie dużo wielkich arkan. Będzie to dla Was miesiąc znaczący. Życzę Wam powodzenia ze wszystkim. Mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.